Jest ostatni dzień października, słonko tak rozpieszcza. Jest bardzo cieplutko, wyszłam sobie z perełcią na spacerek. Ja w czarnych spodniach, po prostu normalnie gotuję się w tych spodniach. Ale w ogóle od wczoraj zaczęłam szukać już jakichś inspiracji. Przepraszam, że nie patrzę, ale słońce mnie razi. Zaczęłam szukać jakichś inspiracji e, świątecznych. Już dzisiaj <laughs> byłam w Pepco, żeby jakieś świąteczne rzeczy pokupować. Także oficjalnie ja już zaczynam szukać rzeczy świątecznych. Zaczynam sezon świąteczny. W poprzednich latach, jak byliśmy w tym malutkim mieszkaniu, tak naprawdę tam nie mieliśmy możliwości postawić choinkę. No teraz zmieniliśmy mieszkanie, więc mamy tą możliwość i <laughs> ja już mam wybraną choinkę. I w sumie już bym tak naprawdę zamówiła ją wczoraj, ale jeszcze chcę w jedno miejsce we Wrocławiu iść, żeby zobaczyć, czy tam nie ma jakichś fajniejszych, fajniejszych cenach. A jak nie, no to już w środę zamówię choinkę. A no i mówiłam, że idę z perełką na spacerek, ale w sumie nie idziemy same. W sumie jest właśnie końcówka października. Jest mega ciepło, tak jak mówiłam, jest po prostu aż teraz <laughs> przestałam mieć ten świąteczny nastrój, bo poczułam, że jest tak gorąco normalnie jak w lato, w lecie. Ale no teraz idę po takiej drodze z kamyczków, więc w sumie cały czas patrzę, czy nie ma jakiejś żmii, bo wczoraj z mamą rozmawiałam, to mówiła, że w sumie widzieli rok temu, chyba rok temu albo dwa lata temu, że widzieli trzydziestego pierwszego grudnia żmiję. Także idę i się rozglądam, żeby w nic nie wejść. A ogólnie to już mam milion inspiracji, co będę robić na święta. Od jakichś bombek, przez jakieś inne tam ustrajanie, dekorowanie. Artur powiedział, że będzie robił ze mną, także zobaczymy. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja już się nie mogę doczekać właśnie dekorowania choinki, właśnie ubierania choinki, robienia tych wszystkich potraw w Wigilii. Już dzisiaj w ogóle naszykowałam świąteczne swetry, bo muszę wziąć i musimy je przeprać, wiadomo, odświeżyć. Także ja już jestem prawie gotowa na święta. Już, już jutro zwiozę pierwsze rzeczy do Wrocławia. Także nic, tylko czekać. Jakiś czas temu jechaliśmy z Arturem na wesele. Ogólnie no właśnie wesele na wyjeździe. I mama miała mi robić fryzurę, ale byliśmy w takim niedoczasie, że już mówię, dobra mamo, nie przyjadę dzisiaj. Po prostu koleżanka, u której robiłam makijaż, yy, miała mi też zrobić fryzurę, to mnie tam wyprostowała. Mama mówi, przyjedź chociaż na pięć minut. Ja mówię, no nie bardzo mamy czas, musimy zaraz wyjeżdżać, tam mieliśmy chyba dwadzieścia minut. Mama mówi, przyjedź chociaż na pięć minut. Ja mówię, ale po co? Przyjadę następnym razem, tam za tydzień, za dwa. Mówi, nie no, przyjedź teraz, to dam ci ciasto. Mówię, mamo, po co mi ciasto, jak jadę na wesele? Mówi, na drogę będziecie mieli ciasto. Mówię, na wesele jadę, nie potrzebuję ciasta. No przyjedź chociaż na chwilę. I tak przejeżdżasz obok. No to zajechaliśmy do mamy. Ogólnie ja już troszeczkę podejrzewałam, o co może chodzić. I tak, jak wam pokazuję.
O, ach. Ogólnie to jest magnes na lodówkę. Danielko, czy zostaniesz moją mamą chrzestną? Pola. Zostanę matką chrzestną mojej dwadzieścia pięć lat młodszej siostry. W ogóle niesamowicie się cieszę. To będzie moja pierwsza chrześnica. No i bardzo się cieszę, bo naprawdę to, jaką więź mam, no ona jest jeszcze za malutka, wiadomo, ona tego tak nie, nie odbiera. Ale dla mnie to jest niesamowite, ile radości w nasze życie wprowadził taki mały człowiek. Nawet Artur, jakie ma fajne podejście, bardzo mi się to podoba, bo nawet jak jadę gdzieś tam do Poli, bo aha, bo już nie jeździmy do mojej mamy, już jeździmy do Poli. <laughs> Każdy wyjazd po prostu, ja mam ochotę zjeżdżać co, co tydzień do siebie, żeby zobaczyć Polę, wracając do brzegu. A czasami jak jadę sama, bo na przykład no Artur nie może jechać, zawsze mi pisze, weź mi wyślij jakieś zdjęcie albo jakieś nagranie Polci. <laughs> Mówi, Boże, jaka ona jest rozkoszna, że taka urocza. No, także normalnie oszaleliśmy, że to jest niesamowite. Ja na przykład uwielbiam, jak mama mi wysyła jakieś zdjęcia albo filmy właśnie. Jak ten szogun mały, w ogóle zrozumcie to, ona ma siedem miesięcy. Już pomijam fakt, że raczkuje, że siedzi ładnie i tak dalej, ale ona zaczyna stawać. Ona po prostu podraczkuje do czegokolwiek, no nawet do nogi i ona zaczyna się styrmać do góry. Czy do krzesła, czy do nogi, czy do czegokolwiek. I ona próbuje wstawać. Dobra, nagrałam sobie film na pamiątkę. W dalszym ciągu bardzo się cieszę. Czekamy teraz na chrzciny. No super, naprawdę. Bardzo fajne jest dla mnie to, że to będzie moja pierwsza chrześnica i po prostu, że jest tak wyjątkową osobą, że jest pierwsza i od razu taka wyjątkowa. Także bardzo się cieszę. Nie mogę się już doczekać. No i mam nadzieję, że Polcia kiedyś to obejrzysz <laughs> i zobaczysz, jak bardzo się cieszyłam. Dobra, dziękuję za uwagę, cześć. No i teraz nagrywałam ten film. Nawet nie wiem, czy nie będzie takie, takiego piknięcia, że dostałam wiadomość. Patrzcie, co mi mama wysłała.
Kombinatorka? Pola, co ty kombinujesz?